Dlaczego gracze odchodzą od metin2.pl? Jak sama nazwa wskazuje, chodzi o pieniądze. Chciałbym zaznaczyć, że na globalnych serwerach spędziłem 7 lat, na prywatnych też już kilka lat gram, postaram się je porównać. Zacznijmy od administracji. Na serwerach od Gameforge administracja nie może nic zrobić bez zgody wydawcy gry. Zobrazuję to wam na podstawie botów, które niszczą gospodarkę każdego serwera. Zbanowanie jednego bota przez własne procedury zajmuje im tygodnie, gdzie na prywatnym serwerze zgłoszony bot zostaje sprawdzony i zbanowany wraz ze wszystkimi należącymi do niego postaciami w ciągu od kilkunastu minut do maksymalnie kilku godzin. Kiedy firma Gameforge zauważyła, że botów jest już więcej niż zwykłych graczy, postanowiła wprowadzić do item shopu legalnego bota i odwrócić tym uwagę od problemu. I jeszcze na tym zarabiając. I to jest właśnie kolejny problem, przez który gracze spierdalają z metin2.pl. Ich serwery nie są już od kilku lat grywalne, dlatego że nastawione są tylko i wyłącznie na pay to win. Niegdyś darmowa gra, która cieszyła się popularnością, teraz stała się grą z abonamentem. Jeśli nie zainwestujesz kilkuset złotych miesięcznie, osiągnięcie celu, czyli wbicie maksymalnego levela, alchemii, ekwipunku, zajmie ci kilka lat. Co z tego, że na metin2.pl możesz wrócić po dłuższej przerwie i masz pewność, że twoja postać i ekwipunek na ciebie czekają, skoro nieprzemyślane aktualizacje sprawiają, że ten ekwipunek i wszystko, na co pracowałeś latami, możesz wypierdolić na ziemię w M1, no bo straciło swoją wartość i trzeba to robić od nowa. Już sama administracja metin2.pl podkreśliła, że serwery prywatne mają wzięcie, bo są bardziej dynamiczne, reagują na potrzeby graczy i każdy znajdzie tam coś dla siebie. Czyli zupełne przeciwieństwo serwerów globalnych. I co z tego, że nie wiemy, kogo finansujemy, grając na prywatnych serwerach? Nikt nie powinien zaglądać nam do portfeli, tylko ja decyduję, na co wydam moje pieniądze. A to, że nie mamy pewności, jak długo będzie dostępny serwer prywatny, to nic nie zmienia, bo choćby stał rok, pół roku, czy nawet tylko miesiąc, to i tak dostarczy graczom taką rozrywkę, której nigdy nie uświadczą na globalnych serwerach. Po prostu zwykli Sebastiani z podwórka, czyli technicy serwerów prywatnych, z niewielkim w porównaniu do firmy Gameforge wkładem finansowym, tworzą coś o wiele lepszego, bardziej grywalnego, a co najważniejsze sprawiedliwszego niż Gameforge, który uważa się za poważną firmę. Nie oszukujmy się, gracze z metin2.pl spierdalają drzwiami i oknami. I mam teraz takie pytanie. Dlaczego Gameforge zainteresowało się prywatnymi serwerami dopiero teraz, gdy ich zaczęły świecić pustkami? I kolejne pytanie. Jeśli serwerów nie utrzyma się lajkami na YouTube czy Fejsiku, ani pompowaniem kasy w pseudo-youtuberów, to dlaczego Gameforge walkę z prywatnymi serwerami zaczyna właśnie od usuwania filmików na YouTube? Moim zdaniem serwery Gameforge nigdy nie dorównają poziomem serwerom prywatnym i nigdy nie osiągną takiej ilości graczy. Gameforge, gdyby miał taką możliwość, to już dawno pozamykałby prywatne serwery. Na szczęście nie mają takich środków i pewnie niedługo nie będzie ich stać nawet na wydrukowanie dyplomów wolontariusza dla swoich adminów. A i na koniec jeszcze jedno. Gameforge zrobiło teraz coś takiego w stronę youtuberów.
Wysyłając youtuberom strajki, a co niektórzy jeszcze dobrze tej harchy nie wytarli z twarzy, a już odpalają streamy na globalnych serwerach i ładują im portfele na żywo. Nie rozumiem tego. Ja na przykład wolę ruchać niż być ruchany. No ale każdy robi to, co chce, gra gdzie chce i wydaje pieniądze na co chce. Więc podsumowując, ja nie zagram na Rubinum, a Gameforge niech pamięta, że gdyby nie prywatne serwery, Metin2 byłby dzisiaj tylko wspomnieniem.